Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Na sam początek jest wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Na przykładzie tego kuponu wytłumaczę wam, jak działa promocja bez ryzyka przegranej na pierwszym kuponie, bo ona jest cały czas aktualna. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, to jest oczywiście legalny w Polsce bukmacher, a założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy, tak jak widzicie na tym banerku, to możecie sobie stworzyć choćby taki kupon maksymalnie za dwieście dwadzieścia osiem złotych. To jest oczywiście maksymalna kwota w tej promocji, możecie sobie zagrać za mniejszą stawkę. Jeżeli ten kupon grupowicza nie wejdzie, otrzymuje dwieście złotych zwrotu, dwadzieścia osiem złotych to jest podatek, o tym trzeba pamiętać, i te dwieście złotych wystarczy raz obrócić po kursie dwa czternaście na całym kuponie. W tej promocji po prostu chodzi o to, że otrzymujecie zwrot stawki za pierwszy przegrany kupon minus podatek. Czyli jeżeli zagracie sobie kupon przykładowo za pięćdziesiąt złotych i nie wejdzie, to dostaniecie zwrot stawki minus podatek. pięć dych minus podatek. Dla nowych graczy świetna promocja i myślę, że warto sobie skorzystać, jeżeli ktoś jeszcze tej promocji nie odbierał. Link rejestracyjny jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, bez problemu znajdziecie i można tworzyć choćby kupon na dzisiaj. Zanim przejdziemy do samych kuponów, oczywiście możecie sobie przewijać, jeżeli, jeżeli was początek nie interesuje. Odpalimy jeszcze konkurs na pięć dych. No i przede wszystkim zapraszam jeszcze do naszej grupy na Facebooku, tam sto tysięcy ludzi, sto tysięcy typerów takich jak wy, więc wpadajcie, link jest w opisie pod tym filmem, serdecznie, serdecznie zapraszam. Jeżeli chodzi o konkurs, no to jak zawsze jest pięć dyszek do wygrania, co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy, pomiędzy, niech to będzie może Premier League. W dzisiejszym meczu pomiędzy, a, jednak, jednak La Liga. Pomiędzy Vallecano a Atletico Madryt. W komentarzu dopisujcie swój login gracza z Betclica, typujemy do dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli konkursowy standard. Wybaczcie oświetlenie, a raczej jego brak, ale cały czas jestem na wyjeździe, więc takie trochę, trochę spartańskie warunki. Można na dobre startować z tym kolejnym materiałem tworzonym przy współpracy z Betcliciem. I teraz tak, tak jak ostatnio mówiłem, jeżeli ktoś trafi i wyrazi chęć grania dalej, to może ładować dalej swoje kupony i tworzyć tutaj swoje serie. Tak jak Grzechu miał sześć trafionych kuponów na, z rzędu na naszym Instagramie, tak tutaj Irek. Irek ostatnio trafił kupon na dwa tysiące sto sześćdziesiąt trzy złote, który teraz widzicie. Cztery zdarzenia i to był naprawdę fajny kupon. I dzisiaj ładuję kupon za dwa tysiące złotych. Py. Kto mu zabroni? dwa tysiące złotych na trzy zdarzenia od Irka i mamy minimum jeden gol Legii Warszawa w meczu z Rakowem. Oczywiście Raków walczy o mistrzostwo. Wszyscy to wiemy, że tutaj każda strata punktów będzie mocno bolesna. Ale Legia może nie wygląda ostatnio dobrze, ale wygląda lepiej. I zdaniem Irka zepną się na to spotkanie, żeby tutaj e, każdemu możliwemu przeciwnikowi przeszkodzić w zdobyciu mistrzostwa i jego zdaniem minimum jednego gola zdobywają. Dalej mamy zwycięstwo Interu, e, który też walczy o mistrzostwo i ostatnio już trochę tych punktów potracili. Teraz z Fiorentiną piątka, zdaniem Irka sobie poradzą na własnym boisku po kursie jeden pięćdziesiąt dwa. Jego zdaniem dobry pomysł, żeby, żeby wrzucić na kupon. I jest jeszcze zwycięstwo Chelsea, która w pucharze gra z Middlesbrough po kursie jeden pięćdziesiąt dwa, identyczny kurs jak na Inter. I tutaj z dwóch tysięcy pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt złotych. Jeżeli to wejdzie, no to już Irek ma naprawdę z tych dwóch kuponów piękny profit ukręcony. Trzymamy mocno kciuki.
Dalej mamy kupon od Filipa, który również trafił poprzednio swój kupon na naszym kanale z sześciuset pięćdziesięciu złotych tysiąc trzysta sześćdziesiąt siedem. E, też bardzo, bardzo fajny kupon i no taki dubelek na podwojenie. I dzisiaj ładuje też dubelek na no, nieco większy kurs niż ostatnio, bo trzy zero trzy i tutaj mamy po prostu zwycięstwo Rakowa, czyli tutaj widzicie, Filip idzie w drugą stronę, twierdzi, że Raków jednak sobie bez problemu z Legią poradzi, no może nie bez problemów, ale po prostu sobie poradzi. Do tego Atletico z remisem i under trzy i pół goli. No Atletico zaczęło w tej, w tej lidze wyglądać naprawdę dobrze. Jeszcze ostatnio wyrzucili Manchester United z Ligi Mistrzów. Te morale na pewno są wysokie. Pięć ostatnich meczów, licząc też ten z Atletico, to, to, to jeden remis, właśnie z, z, licząc ten z United. I pięć ostatnich meczów to, to jeden remis z, z United u siebie i cztery potem zwycięstwa z rzędu, więc to naprawdę świadczy, że oni zaczynają coś tutaj grać. Vallecano pięć ostatnich meczów, trzy porażki, dwa remisy, więc to wygląda zdecydowanie gorzej. Zdaniem Filipa takie coś dzisiaj siada. Mamy też kupon od Przemka, który debiutuje tutaj u nas na kanale. Po prostu overowy kupon. Wybrał sobie dwa mecze, jeden z drugiej Hiszpanii, czyli mocna nisza i, i, i z belgijskiej ligi, gdzie, gdzie w Belgii faktycznie te drużyny, drużyny są dosyć overowe i gra overka. Overek półtora, overek dwa i pół, pięćset pięćdziesiąt na stawce, tysiąc trzysta trzydzieści pięć do wygrania. I jest jeszcze kupon przedostatni na tym filmie od Damiana, to jest overek rzutów rożnych w meczu Bayernu z Unionem po kursie jeden pięćdziesiąt, a najniższa sensowna linia osiem i pół i minimum dwa gole Milanu, który też walczy oczywiście o mistrzostwo. Tutaj sześćset pięćdziesiąt złotych na stawce, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dwa złote do wygrania i jest jeszcze kupon od Marcina, tysiąc złotych na stawce na takiego dubelka, który teraz ukazuje się waszym oczom, więc mamy naprawdę piękny zestaw. Piękny zestaw typów i kuponów moim zdaniem na dzisiaj. Wszystkie wyglądają ciekawie. Trzymam kciuki, żeby Irek i żeby Filip przedłużyli swoje serie. Trzymam kciuki za pozostałych kup- chłopaków, żeby ich pierwsze kupony po prostu były zielone. Tylko na sam koniec pamiętajcie, że to jest zabawa, że mam nadzieję wszyscy traktują to jako zabawę, bo tak trzeba to traktować, nie jako jakiś sposób na zarobek, bo jeżeli ktoś tak to traktuje, to to raczej się po prostu nie udaje, to ma być czysty fan. Też pamiętajcie, że to są typy innych graczy, jeżeli coś się zesra, przykro, trudno, stało się. Nie, życie toczy się dalej, jeżeli coś sobie skopiujecie, a nie wejdzie, to nie miejcie pretensji, no tak po prostu się zdarza. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji tego kanału, zapraszam do naszych grup. Wszystkie linki, to jest skarbnica linków, ten opis pod filmem, naprawdę. Także zerknijcie sobie. E, zapraszam do brania udziału w konkursie tutaj na filmie pięć dych do kogoś z was trafi. Słyszymy się niebawem, czyli jutro. Dobrego dnia. Elo.